Cześć, z tej strony Manttti, a przed wami World of Warships, gra, w którą nie grałem dość długi czas. I zobaczymy, co tutaj się zmieniło. Ostatnio pobrałem właśnie patch dziesięciogigowy prawie, ale zobaczymy, czy było warto. Tutaj dodali ostatnio możliwość wybrania portu. Jest... Brałem Nowy Jork, bo czemu nie? Akurat mam okręt New York. Hmm, no i myślę, że zaczniemy sobie tu bitwę. Tutaj jeżeli chodzi o moduły, to tutaj już jest wszystko na maksa. Teraz idziemy w kierunku Nowego Meksyku. Także bez przedłużania, bitwa losowa i widzimy się po ekranie ładowania. No i jesteśmy, mapa to Ocean.
General quarters.
I tutaj damy sobie full naprzód. Kierunek B. Hmm, tutaj właśnie to jest bardzo specyficzna mapa. Nie ma się za czym schować, więc no rozgrywka jest tu bardzo ciekawa. Hmm, i tak, jeżeli chodzi o skład drużyn, to są, to mamy dwa lotniskowce, hmm, dwa, po dwa niszczyciele, cztery krążowniki, tak, i cztery pancerniki. Tak więc myślę, że może być to ciekawe. Większość to piąte i szóste tiery, chociaż tutaj jak widać jest czwarty i Wyominga też mam na czwartym. Dobra, żeby nie płynąć samemu, odbijemy tutaj w stronę A, bo tutaj akurat na tej mapie to wyjątkowo trzymanie się samemu to jest jeden z większych błędów, jakie można popełnić. Okej, tutaj już lecą nasze samoloty. No i teraz tylko czekać, aż pojawi się przeciwnik, aż nasze samoloty lub bądź nasze okręty wykryją. No i zobaczymy, jak ta runda się... O, już widać pierwszy, pierwszego przeciwnika. dwadzieścia kilometrów od nas. Niestety ja mam zasięg tylko piętnaście kilometrów. Ale spokojnie, niedługo dopłyniemy i będzie można zacząć ostrzał. To już widzę, że ktoś, ktoś już zaczął strzelać z naszych. Już coś trafił nawet.
No nic, na razie nic nie zrobię. Szczerze, możemy przestawić sobie działa na tą stronę. I się zacznę obracać. Bo raczej z tej strony będzie przeciwnik, więc no takie ustawienie by mi bardziej pasowało. Szybciej mogę manewr zrobić i zaatakować przeciwnika. No, niech się obracają. Dawaj, dawaj. Dobra, spróbujemy tutaj do kogoś strzelić może. Aj, nie zauważyłem, że już przestał cofać. Sprawdzimy, czy chociaż na tą linię. Dobra, mniej więcej na tą linię. Więc nie jest źle. Tutaj teraz troszeczkę odbijemy, żeby zahaczyć o ten punkt A. Okej. Tutaj akurat mam bardzo zwrotne jednostki, więc nie wiem, czy trafię. No zobaczymy. Leci to w dobrym kierunku. Czy trafię? Tak, trafiłem, ale za późno, już moi zatopili. Nieważne. Ważne, że przynajmniej umiem wycelować. No i drugi już okręt zniszczony, a u nas nie mamy żadnych strat na razie, więc jest dobrze. Hmm, teraz tak. No nigdzie nie strzela. No jest za daleko jednak ten okręt. Hmm. Teraz można trochę już odbić, bo trzeba się zbliżyć jednak do przeciwnika. Okej.
Our team has taken the lead.
Mamy przyjęty pierwszy punkt.
Our victory is in sight.
Okej. Tutaj na razie nic ciekawego się nie wydarzy, no bo jednak oni gdzieś tam uciekli właśnie chyba w stronę C, mi się wydaje. No ale zaraz się dowiemy. No my tak jednak nasza drużyna dosyć agresywnie zaczęła. Oni chyba bardziej poszli w obronę. O, ich jest tam dużo na, no, w okolicach C, tak mi się właśnie wydawało.
Dobra, można się przygotować do jakiegoś tutaj strzału ostrzegawczego. Sprawdzimy, czy coś to da. O, dobrą poprawkę wziąłem. Albo mi się wydaje, albo on już się zatrzymał. Chyba się zatrzymał. Więc poślemy w niego wszystko, co mamy i robimy zwrot. Uuu, dobrze. Trafienie, zatopienie.
Enemy battleship foundered.
Ładnie. Teraz kręcimy na maksa. Zmieniamy ustawienie. Koniec? Ah, to się dużo nie naszczelałem. No ale dobra. Powiedzmy, że nawet dosyć ciekawe, ciekawie to było. Ciekawie to wyglądało. Nie było tragedii. Także co? Dajemy powrót do portu. I myślę, że jeżeli taki krótki, to zaraz zrobię następny. Jeżeli film wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górze, subskrybujcie po więcej. No i co? Widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się, cześć!